Gratulujemy i cieszymy się wspólnie z Tobą. Dziękuję bardzo.
Słodki tort, miniaturowa kopia Teatru Starego w Bolesławcu, misternie wykonana przez Cukiernię Nowa, była ostatnią atrakcją wieczoru, a rozpoczął go spektakl Mizantrop Teatru imienia Heleny Modrzejewskiej z Legnicy. Molierowska komedia charakterów i satyra na środowisko salonowe wydaje się spektaklem dobranym idealnie. Niestety dyrektor teatru nie zezwolił na pokazanie nawet fragmentu.
Bardzo mi się podobał spektakl, ponieważ rzadko już dzisiaj, panie dyrektorze, można obejrzeć taką klasyczną sztukę teatralną w tak, z tak pięknymi strojami, w tak, z tak piękną scenografią, a do tego tak dobrze dobraną, biorąc pod uwagę widownię.
Były wspominki, podziękowania i gratulacje. W dwustu jedenastu fotelach odnowionego Teatru Starego zasiedli oficjele z całego regionu, ale także z Warszawy i Brukseli.
Kiedy patrzy się na ludzi z pasją, ludzi, którzy chcą zrobić coś dobrego, to zawsze jest takie przeświadczenie, że im się uda. Ale też patrząc na to, w jakim stanie był ten teatr, no czasami człowiek się zastanawia, czy to aby na pewno się uda. Ale jak widać, wszystko poszło gładko. Teatr dzisiaj jest otwarty.
Mówi się często, że w, w Polsce wiele się zmienia dzięki środkom unijnym, a przykład tej zmiany, jaką obserwujemy tu w tym obiekcie, jest lekkim zaprzeczeniem. To z wykorzystaniem środków unijnych, ale głównie własnym sumptem i własnym nakładem środków udało się wyremontować piękny, piękny obiekt. Jestem przekonany, że będzie służył dobrze i młodzieży, i mieszkańcom Bolesławca.
Żeby dobrze służył, muszą się na to znaleźć pieniądze. Starosta uspokaja, że w tej kwestii nie ma powodów do zmartwienia.
W momencie, kiedy podejmowaliśmy decyzję o remoncie, zdawaliśmy sobie sprawę, że później użytkowanie będzie kosztowało. Ten teatr był w rękach Młodzieżowego Domu Kultury. Dom, Młodzieżowy Dom Kultury zarządzał nimi i starczyło środków powiatowych na to, żeby on dobrze funkcjonował. W, ten, w tej chwili mamy nowy obiekt z termomodernizacją, z wymienionymi oknami. On jest skierowany przede wszystkim dla dzieci i młodzieży.
Z budynku Teatru Starego będzie korzystał w ramach zajęć tanecznych, teatralnych i innych Młodzieżowy Dom Kultury. Powiat obiecuje też przynajmniej raz w miesiącu spektakl teatralny. Po gali z dyrektorem Teatru Legnickiego podpisano porozumienie w sprawie współpracy.
Bardzo bym chciał, żeby to miejsce żyło, bo też tylko wtedy to ma sens i wtedy to wszystko, co tu zrobiono i te, te miliony, o których mówiono i ta energia, tylko wtedy ma sens, kiedy tu będzie życie.
Większość pieniędzy, które pochłonął remont teatru, pochodziło z budżetu powiatu, część pieniędzy z Unii i z programu rewitalizacji miast. pięćdziesiąt tysięcy dołożyło miasto. Znalazło się też wielu sponsorów, którzy rozumieją, że do kultury trzeba dokładać.
Pomimo tego, że każda firma ma wiele potrzeb, na co dzień bardziej przyziemnych, niemniej jednak nie należy zapominać o tym, że są również potrzeby i cele bardziej wzniosłe.
Teatr Stary, który dostał nowe życie za ponad siedem milionów złotych, wzbudza zachwyt.
I to jest wspaniałe, że w Bolesławcu wysiłkiem bardzo wielu ludzi udało się Teatr Stary zrobić jak nowy. No, można to zupełnie szczerze powiedzieć. Jest to wspaniała inwestycja, pięknie wygląda, jestem pod dużym wrażeniem.
Przepiękny, ale jednocześnie wielkości takiej właściwej dla tego miasta, czyli Bolesławca, takiej trochę stolicy zachodniej części Dolnego Śląska. Jestem pod pełnym wrażeniem.
Nam z mniejszych miejscowości dostęp do teatru zawsze był utrudniony. Teraz nie mamy tego utrudnienia. Wy, mieszkańcy Bolesławca, nie macie go w ogóle. My mamy tylko czterdzieści kilometrów do was.
I oby teatr tętnił życiem, tak jak podczas gali otwarcia. A już w kwietniu gratka dla teatromanów. Do Bolesławca przyjedzie Wrocławski Teatr Pantomimy imienia Tomaszewskiego.